Amerykanie twierdzą, że kanał oddziela północną Grenlandię od reszty kraju, ale nikt tego nie udowodnił. Znaleźliśmy mapę, na której zaznaczono miejsce, gdzie zostały ostatnie zapiski dotyczące nieznanego lądu. Zorganizuję kolejną ekspedycję, przejdę przez wieczną zmarzlinę, by odzyskać to, co tam zostawili. Chętnie z panem pójdę. To jak spacer z Moskwy do Rzymu w poszukiwaniu stosu kamieni. Znajdziemy ją. Damy radę. Ani żywej duszy. Nie widziałem nawet ptaka. Czemu pan ryzykuje życie prawie całkiem sam? Czy w domu nikt na pana nie czeka? Nigdy nie myślimy o śmierci. Amerykanie się mylili. Grenlandia jest jedną wyspą. Oni myślą, że zginęliśmy. Jeśli tam nie popłyniemy, stracimy nie tylko ich, ale i całą Grenlandię. Wiesz, że nikt po was nie przypłynie? Wiem. Szkoda pieniędzy na kolejną bezowocną wyprawę. Zostawili nas. Zostawili. Sądzi pan, że nie damy rady? Jeśli tego nie zrobimy, to wszystko stracimy. Stój! Nie!